Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem, jestem przed galą TFL 32, a ze mną zawodnik, który stoczy walkę w co-main evencie, walka kickbokserska, wielki rewanż, Mateusz Dzik z klubu SKSKB Wiktoria Szydłowiec, waga ciężka.
Siemano, już nie taka ciężka, tylko do 100 kg.
Czyli już taki mniejszy, ciężki niż wcześniej, ale jak ogólnie przebiega ten proces zbijania wagi, bo widzę, że kurde coraz łatwiej ci to wychodzi.
Wiesz co, no raczej nie robiłem żadnej wody, nie robiłem hydrolizy, wanny, takich rzeczy nie robiłem. Raczej wszystko dietą zbijałem, tam po prostu dieta, która zawierała mniej błonnika i trochę ucięte węglowodany, trochę soli i zeszło.
No ale teraz do walki na pewno już będziesz mógł normalnie pojeść, dobić się. Jak myślisz jutro, z jaką wagą chcesz tak wejść do pojedynku?
Niedużo, ja nie chcę odbić za dużo, chcę się po prostu czuć lekki, być szybki i jakoś bardzo nie przesadzić z odbijaniem z tej wagi, nie?
Jeśli chodzi o twoje przygotowania, standardowo w klubie SKSKB Wiktoria Szydłowiec, czy jednak coś się zmieniło?
Wiesz co, tak, standardowo w klubie SKSKB Wiktoria Szydłowiec korzystałem z pomocy Łukasza Guzika z klubu Dragon Fight Club Radom, z pomocy, jak trener Adam Jabłoński mógł, to też z pomocy trenera Adama Jabłońskiego. Zdarzyło się gdzieś tam do Warszawy pojechać w sparingach. Pomagali mi koledzy klubowi i Albert Odzimkowski, także na pewno pod tym względem jestem wytrenowany w 100%.
Jeśli chodzi o podejście mentalne, przegrałeś wcześniej z Wojtkiem Kaźmierukiem, teraz będzie rewanż. Jak to cię nastraja w ogóle? Są jakieś obawy w głowie, czy raczej w drugą stronę to wszystko u ciebie działa, że jeszcze bardziej jesteś nastawiony właśnie na to zwycięstwo?
Wiesz co, no jestem nastawiony na zwycięstwo, ale to co było wcześniej, to zostałem za sobą, no bo no, było i było, tak? Także teraz jest nowa droga, walka zawodowa, także nie zastanawiam się nad tym, co było, tym bardziej jestem już innym zawodnikiem, także było co było, a ja jestem po prostu zadowolony z tego, że mogę tutaj być i mogę podziękować przeciwnikowi, że dał mi opcję rewanżu, nie?
Udało się znowu pobić rekord sprzedaży biletów?
Kurde, nie wiem, na pewno dużo poszło, nie? Gdzieś koło stówki, myślę, czy nawet ponad stówkę, także dużo ludzi będzie ode mnie. Bardzo mi miło z tego powodu, że oni gdzieś tam zawsze, czy były wygrane, czy przegrane, to oni zawsze jeździli. Także bardzo jest to fajne z ich strony. Myślę, że gardła pozdzierają, a ja dam naprawdę bardzo dobrą walkę.
No tak, kickboxing to naprawdę widowiskowy, efektowny sport, tym bardziej w obliczu, kiedy jest waga ciężka, to fajnie te pojedynki się ogląda. Mateusz, jutro pojedynek, ale wiemy, że też już ogłosili twoją walkę na 24 stycznia w Ostrowcu Świętokrzyskim na gali One Punch Pro, na której debiutowałeś zawodowo i wygrałeś.
Jak po prostu czujesz się z tym, że będziesz walczył w tak krótkich odstępach czasu?
Wiesz co, ja na razie nie zawracam sobie tym głowy, pogadamy po prostu sobie o tym po walce. Ja skupiam się na sobocie i na tym, co ja mam zrobić tam w walce na TFL-u. Później będziemy gadać o tym, co będzie później.
Jeśli chodzi o twoje sparingi...
O Jezus, kochany, nie no, ojciec Skarżyska.
<laughs> Jeśli chodzi o twoje sparingi, jeździłeś sobie w klatce posparować, bo wiem, że jutro będziesz walczył w klatce, czy raczej one przebiegały w ringu?
Nie no, w klatce sparowałem, także z klatką już jestem zaznajomiony, nie mam z tym problemu. Wiadomo, jest różnica pomiędzy ringiem a klatką, ale chodzi o to po prostu, żeby nie dać się zamknąć pod tą klatką czy na linach, także to no, nie ma różnicy.
Mateusz, jutro oprócz twojej walki jest też walka Fury Usyk, którą żyje cały świat pięściarski i wiemy, że ty bardzo kochasz boks, uwielbiasz ten sport. Jak jutro byś predykcje twoje na ten pojedynek przedstawiał?
Kurczę, no ja chciałbym, żeby Fury wygrał walkę, ale Usyk to jest Usyk, nie? Gdzieś tam praca na nogach, kondycja, takie zmysły jak on pięściarskie ma, to nie każdy pięściarz ma je. Także no to na pewno będzie ciężka walka dla Fury'ego, no ale zobaczymy, no 50 na 50 według mnie, chociaż chciałbym, żeby wygrał Fury.
Jak wyglądają 24 godziny przed walką u Mateusza Dzika?
Typowy odpoczynek, wiesz, odpoczywam, nastawiam się, wizualizacja jakaś tam przed walką, gdzieś taki fajny dreszczyk emocji wjeżdża, także o to chodzi i po prostu już nie mogę się doczekać tej walki w sobotę, bo wiem, że będzie bardzo fajna.
KSW 101 dzisiaj ogląda, czy jednak odcinasz się od jakiegokolwiek zewnętrznych bodźców?
A ja to nie mam problemu z żadnymi bodźcami, z takimi rzeczami, gdzieś tam obejrzę sobie, jak będę miał chwilę gdzieś tam, bo mamy później media trening, fajnie by było też coś dobrego sobie zjeść. Także jak będę miał chwilę, na pewno obejrzę i tyle z tej strony.
Na sam koniec może zapytam, jak to jest łączyć bycie zawodnikiem i bycie trenerem, bo wiemy, że prowadzisz tu w Skarżysku swoją sekcję, prowadzisz też treningi personalne, dużo osób do ciebie przychodzi, chwalą twoje treningi. Jak to jest właśnie być jednocześnie trenerem i zawodnikiem?
Kurczę, czy ja wiesz, ja jako takim typowo trenerem nie chciałbym się nazywać, no bo trenerem to jest mój trener Paweł Surdy, czy trener Adam Jabłoński, tak, czy Łukasz Guzik, to są tacy trenerzy prawdziwi. Ja jestem zawodnikiem, ja jestem osobą, która cieszy się tym, jeśli mogę się <laughs> nazwać jakimś tam trenerem, no to się po prostu im nazwę. Ja po prostu dzielę się jakby moją wiedzą z ludźmi, którzy by się chcieli nauczyć coś w tym sporcie, jakieś tam doświadczenie już mam, także wydaje mi się, że w dobry sposób je przekazuję. Zaczynamy od zera i szkolimy po prostu krok po kroku, żeby każdy był wytrenowany. Ja po prostu szkolę ludzi tak, jak ja zostałem wyszkolony i tyle.
Co byś chciał powiedzieć na sam koniec, na 24 godziny przed walką do Wojtka Kaźmieruka?
Kurczę, co bym chciał powiedzieć? To nie ma jakiegoś, co bym chciał powiedzieć. Wiem, że jutro wyjdę i zrobię robotę. Idę po swoje i na pewno ta walka nie skończy się tak, jak skończyła się w Końskich.
Mateusz Dzik jutro już na gali TFL 32. Dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.